Trzy rasy psów, które możesz wybrać zamiast border collie, jeśli nie chcesz zniszczyć swojemu przyszłemu psu życia i przy okazji swojego własnego. Będą to trzy rasy aktywne i trzy rasy nastawione na człowieka. Jeden. Owczarek szkocki collie. Nagrałem na ich temat cały film, tak więc nie będę się tutaj na ich temat rozwodził. Fajne, łatwe, proste psy w obsłudze, również piękne jak bordery. Dwa. Owczarek szetlandzki. Niektórzy na to mówią miniatura szkockiego collie. Są fajne, małe, aktywne, bardzo nastawione na ludzi. Również występują w odmianie umaszczenia merle, tak więc jeśli komuś podoba się to umaszczenie i ze względu na nie chce kupić bordera, właśnie w ich kierunku skierowałbym wzrok. Jeszcze taki mały wątek poboczny. Jak się czujecie na tyle mocni, żeby wziąć bordera, może warto zastanowić się nad adopcją bezdomnego. Jedziemy dalej. Trzy. Nowa Scotia Duck Tolling Retriever. Bardzo zbliżony gabarytami do Border Collie. Najmniejszy z retrieverów. Jak wiecie, retrievery zawsze są mocno nastawione na człowieka i również chętne do współpracy z nim. Mało osób je zna, mało osób je kupuje, a są zdecydowanie prostsze w obsłudze niż border. A jakie wy psy zaproponowalibyście zamiast bordera?